Cześć. Chciałbym zaprosić Was na wspaniałą przygodę. Przygodę, w której zakładam kanał na YouTubie i jak go tworzę od początku, co będzie się działo dalej. Właśnie tutaj o to chodzi, żebyście dołączyli do mnie i razem ze mną go tworzyli. W sensie będziecie mi podpowiadać, co byście chcieli zobaczyć, co byście chcieli usłyszeć. Mogę opowiadać o życiu, mogę śmieszkować, wygłupiać się, nie będę śpiewał ani tańczył. Na początku głównie będę grał w gry wideo, bo jest to taka moja pasja jeszcze z dzieciństwa, no ale kto urodzony w latach 80. nie grał w gry? No proszę was. A tutaj właśnie chciałbym pokazać wam, jak ja zmagam się z tym medium. Zapraszam was bardzo serdecznie. Subskrybujcie, wspierajcie. Jest to bardzo ciekawe, bo po raz pierwszy chyba będzie to kanał, gdzie można właśnie zobaczyć od początku, jak się go buduje, jak się go tworzy. A dodatkowo ciekawe jest to, że jeśli ktoś mnie zna, to wie, że nie zostało mi dużo czasu, a i tak mam siłę i dużo pozytywnej energii, żeby zrobić coś takiego. I chciałbym, żebyście to przeżyli ze mną do końca i w sumie od początku do końca. Pozdrawiam, cześć.